Dzień dobry, proszę Państwa. Teraz mierzymy glebę.
Wyszło dużo lepiej, niż myślałam. Mogę się dobić od razu idea tego pseudoleka.
Można również mierzyć soki komórkowe. W tej chwili kalibruję i przekładam do trzeciej kalibracji. Zrobiłem już część. Jestem bardzo zadowolony, ponieważ wyniki potwierdzają się, które zrobiłem glebę w stacji chemiczno-rolniczej w Gdańsku. Jeszcze ostatnie badanie i wtedy będę badał glebę jeszcze raz na zawartość wapnia, chloru, potasu, azotu, NH4, NH3 i magnez. Na to chwilę to bym podziękował. Zobaczymy, co dalej.